To jakoś, nie?
Tak. Troszeczkę większy skos. No kurna, już piekarzem.
Ale koniecznie są cztery cięcia? A jakbyśmy tak cięli?
Nie, no to nie będzie. Po prostu te kromki się później będą rozwalać, wiesz, o co chodzi.
A, no tak.
Dobra, piekarze, idziemy do domu, Wojtek to zrobi.
Tak.
Idziemy do domu.
Możecie przyjść na rano. Dobra, ostatnie cięcie, moi drodzy. Proszę bardzo.
Pięknie. I teraz tak, Wojtku, ja ci narzucam chleb, a ty się Na łopatę.
Gdzie mi go narzucasz? Na to. I co, ja mam wrzucać go?
Na sam koniec i szybkim, i szybkim szarpnięciem.
Gdzie jest koniec?
Dawaj do końca. Aż poczujesz ten.
No. I co robisz?
I szarpnij mocno. O, właśnie. I teraz obok.
A, to jest gorące teraz.
<laughs> Co ty gadasz, Wojtku? Dajesz, jedziesz, jedziesz, Wojtku, do końca. I to musimy szybciutko.
Dawaj, dawaj.
O, i to mi się podoba. Mają być poukładane w jednym